Hanna Szymborska. Jestem, myślę. Zawieszona między nocą a dniem, świtu dotykam myślowego. Chciałabym jeszcze poznać i zobaczyć ogrom życia. Ocean największy przepłynąć, wejść na najwyższą górę, zbudować dom własnymi rękami dla dzieci moich. Nie lękam się być sobą. Bywam szczęśliwa. Życie do przodu biegnie, kochać i być kochaną chcę. Iść tam, gdzie boję się iść. Moje ulubione danie skórka dobrego chleba.